To jest podcast Śniadanie z e-commerce. Chcesz poznać świat e-handlu? A może w mądry i efektywny sposób rozwijać swój biznes? Posłuchaj specjalistów, którzy podadzą Ci najsmaczniejsze kąski. Ja nazywam się Sonia Mrzygłocka-Pyć i będę prowadzić nasze spotkania. Gotowi? Zaczynamy! Dzień dobry Państwu. Bardzo cieszymy się, że są Państwo z nami ponownie. Tym razem w odcinku, który jest dla nas wyjątkowy, ponieważ dotyczy kwestii, nad którą ostatnio w IdoSell dość dużo pracujemy, czyli nad skróceniem ścieżki zakupowej, ale o tym opowie nam dziś dogłębnie nasz gość Wojciech Łaszkiewicz. Cześć Wojtku.
Cześć, dzień dobry.
Zanim zaczniemy, może powiedzmy o tym, jak w tym momencie funkcjonuje rynek e-commerce. Rozwija się cały czas, choć mniej dynamicznie niż w czasie pandemii. Niestabilna sytuacja makroekonomiczna generuje nowe potrzeby. Na rynku jest zdecydowanie większa konkurencja, a to wiąże się z coraz intensywniejszą walką o klienta. Więc jak to zrobić, żeby konsumenci chętniej kupowali w konkretnych sklepach? Czy ekspresowe, bardzo wygodne metody płatności mogą w tym pomóc? Czy Express Checkout i inne udogodnienia, które zwiększają konwersję, mogą przyciągnąć uwagę klientów? No i o tym właśnie opowie Wojciech. Wojciech jest headem, Head of Product w I I S A. Związany jest z firmą i sklepami internetowymi już od dwa tysiące trzynastego roku, czyli dekada w tym roku. No to wspaniale, to, to wszystkie, wszystkiego dobrego z okazji dekady.
Tak, już trochę czasu minęło. Dziękuję.
Wieloletni head działu wsparcia, teraz odpowiada za rozwój produktów IdoSell i IdoBooking. Lubi dobre kino, zarówno to mainstreamowe, jak i nieco bardziej alternatywne. Wielbiciel muzyki od jazzu przez progresywnego rocka po najcięższe brzmienia. Od najmłodszych lat fan koszykówki, kiedyś aktywnie, teraz już tylko śledzi najlepszą ligę świata z pozycji fotela. Zanim powiemy o niezliczonych zaletach Express Checkout, zacznijmy może od początku. Czym właściwie jest i jak często jest spotykany w polskich e-sklepach?
Express Checkout jest w skrócie skróceniem, jak to tylko możliwe, ścieżki zakupowej konsumenta. W taki sposób, żeby jak tylko wejdzie na stronę sklepu i jakikolwiek produkt spodoba mu się, wpadnie mu w oko, mógł dosłownie za pomocą kilku kliknięć móc zakończyć transakcję. Express Checkout jest, nie jest bardzo popularny w polskich sklepach, dlatego że jest to dosyć trudne technologicznie rozwiązanie do wprowadzenia. Są platformy zagraniczne, które podobne rozwiązania oferują, jak na przykład Shopify, ale w związku z tym, że penetracja Shopify'a na polskim rynku nie jest zbyt wysoka, no to też tych rozwiązań nie ma zbyt wiele. Są też systemy płatności, tak jak na przykład Klarna, która wprowadza swój checkout, Ale też nie są one zbyt, zbyt powszechne, zbyt popularne. Raczej są to jednostkowe przypadki niż standard rynkowy. To, co jest z kolei coraz popularniejsze w Polsce, bardzo popularne za granicą, popularniejsze w Polsce, to są tak zwane one-clicky, czyli na przykład Apple Pay, Google Pay, czy też PayPal, Express Checkout, czyli checkouty firm trzecich, które przyspieszają proces realizacji zamówień, gdy jesteśmy w ekosystemie tego dostawcy. Większość z nas albo ma konto na Google'u, albo posiada sprzęt Apple'a i, i wtedy te zakupy rzeczywiście potrafią być bardzo wygodne, bardzo szybkie. Natomiast to, co my zrobiliśmy w IdoSellu i to, co udostępniamy naszym merchantom, to są bardzo szybkie zakupy dla konsumentów, niezależnie od tego, czy, czy są w tych ekosystemach, po prostu będąc klientem sklepu na IdoSell, będą w stanie zrobić bardzo szybko, bardzo wygodnie zakupy.
No to skoro to nie jest aż tak często spotykane, no to może najpierw wytłumaczmy, jak to działa.
Express Checkout pełni tak naprawdę dwie kluczowe funkcje. Po pierwsze, dzięki temu, że obsługujemy bardzo wiele transakcji na terenie Polski i mamy bardzo wielu, obsługujemy bardzo wielu konsumentów, jest bardzo wiele kont założonych w sklepach prowadzonych przez IdoSell, mówimy o kilkudziesięciu milionach transakcji w skali roku, to każdy taki klient potencjalnie, kończąc zakupy, dokonując zakupów, może zapisać się w naszym systemie i możemy dane tego klienta zapamiętywać, używać tych danych do realizacji zamówień pomiędzy sklepami IdoSell. To oznacza, że każdy konsument, który wejdzie i poda swoje dane raz, wybierze swoje ulubione miejsce do celu, do odbioru paczki, czy też dostawy na adres domowy bądź do firmy, będzie miał te dane dostępne we wszystkich sklepach na platformie IdoSell. Czyli dosłownie będzie mógł do, dokończyć transakcję za pomocą kilku kliknięć. Dodatkowym elementem jest kwestia haseł. Badania pokazują, że nawet kilkadziesiąt procent transakcji nie dochodzi do skutku, dlatego że konsumenci nie pamiętają haseł, bądź mają problemy z ich wprowadzeniem, ustaleniem albo odzyskaniem, dokładnie tak.
Albo odzyskaniem. To z autopsji znam.
<laughs> Tak. Więc to, co wprowadzamy, to możliwość szybkiego logowania za pomocą S M S a bądź maila, na który przychodzi kod PIN i to już w tej chwili działa w naszych sklepach, a nowością, którą dosłownie na kilku, za kilka dni wprowadzimy, przypominamy, że nagrywamy tą rozmowę szóstego lipca, będzie możliwość logowania za pomocą biometrii.
Tak.
Czyli każdy konsument, który założy konto w IdoSellu i jego urządzenie, jego telefon będzie, będzie pozwalał na zalogowanie za pomocą biometrii, czyli albo jest to Face I D na Apple'u, albo jest to dotyk, czyli skan palca na Androidzie, będzie mógł zalogować się do każdego sklepu IdoSell bez konieczności zapamiętywania haseł, bez konieczności przypominania haseł. Będzie to super proste, super szybkie, super wygodne i super bezpieczne. Na pewno większość naszych słuchaczy, tak jak ty, Soniu, wiesz, że te metody logowania są popularne w bankach. Jest to w tej chwili najbezpieczniejszy, najszybszy sposób logowania, który nie wymaga w ogóle zapamiętywania, zapisywania, odzyskiwania haseł.
No to skoro powiedzieliśmy, jak to działa, to może porozmawiajmy też o korzyściach.
Mm.
Zarówno dla jednej strony e-commerce, jak i drugiej. Konsumenci i merchanci.
W zasadzie dla merchantów jest to dzięki temu, że jesteśmy SaaS-em, działamy w modelu SaaS, możemy tego typu nowinki techniczne, technologiczne które do wdrożenia indywidualnie w sklepie były bardzo drogie, bardzo skomplikowane i wymagały sporo nakładów. My możemy je udostępniać tak naprawdę bardzo niewielkim kosztem dla naszych merchantów. Robimy to w zasadzie za darmo. Czyli każdy sklep, który jest na IdoSellu, może włączyć sobie, korzystając ze szablonu standardowego, tego typu funkcje. Jeżeli korzysta z szablonów indywidualnych, może samodzielnie dostosować swój szablon bądź zlecić nam jego przygotowanie. Więc naprawdę bardzo niewielkim kosztem można zyskać dostęp do bardzo nowoczesnej technologii, która wpływa bardzo pozytywnie na konwersję. To, co udało nam się już zbadać w sklepach, które włączyły to rozwiązanie, to wzrost wartości konwersji nawet o dziesięć procent i kilkanaście procent transakcji przechodzących przez właśnie Express Checkout. Więc wydaje się, że, że jest to no-brainer. Każdy sklep, który jest na IdoSellu, powinien z tego skorzystać, a jeżeli jesteście na innych platformach bądź korzystacie z własnych rozwiązań, macie problemy z konwersją, z procesem zakupowym, to być może warto przemyśleć, czy nie skorzystać z naszej oferty i nie przenieść się do IdoSella, żeby skorzystać.
Konsument.
I konsument.
Teraz porozmawiajmy o konsumencie.
Tak naprawdę konsument w tym momencie zyskuje możliwość kupowania produktów w tysiącach sklepów bez konieczności zapamiętywania swoich haseł w bardzo szybki sposób, dosłownie za pomocą kilku kliknięć z naszych badań, które zresztą też pokazujemy na animacjach na naszych stronach produkto-, produktowych. Różnica w czasie realizacji zamówienia między standardowym, tym klasycznym checkoutem do naszego Express Checkoutu to jest czterdzieści kilka sekund do trzynastu. Wygoda dla konsumenta jest oczywista. Co więcej, uważamy, że to będzie też przywiązywać konsumentów do sklepów. Więc wierzymy w to, że mając tak wygodny proces zakupowy, trochę jak na Allegro, prawda?
Mhm.
Marketplace są popularne między innymi dlatego, że jest tam bardzo wygodny proces zakupowy, bardzo szybki, ponieważ mamy jedno konto, za pomocą którego możemy dokonywać zakupów od tysięcy merchantów i mieć ofertę tysięcy merchantów w jednym miejscu. Trochę podobny efekt chcemy uzyskać tutaj, czyli mając jedno konto, będzie można dokonywać zakupów we wszystkich sklepach na IdoSell.
No ja jako konsument tak sobie myślę, że właściwie z jednej strony bardzo mnie to cieszy, z drugiej strony to jest takie, że dość impulsywnie można robić te zakupy w takim przypadku, bo zdarza mi się na platformach, które właśnie mają takie one-clicky kupować i potem już nie myślę, co dalej.
Tak. Mhm.
Zacząłeś mówić o tym, że już sprawdziliśmy, że sklepy, które włączyły Express Checkout, mają podniesioną konwersję o dziesięć procent. A jakie są takie przewidywania? Czy ta konwersja może się zwiększać jeszcze bardziej i w jaki sposób zwiększa się konwersja dzięki Express Checkout?
Zauważyliśmy, że tak jak wspomniałaś przed chwilą, te zakupy są bardziej impulsywne, tak? Czyli osoba, która wchodzi na sklep internetowy i widzi towar, który ją interesuje, jeżeli może dokonać tej, tego zakupu w ciągu kilku, za pomocą kilku kliknięć w ciągu kilku sekund, to po prostu to zrobi. E, oczywiście ryzyko jest takie, że te zakupy będąc impulsywnymi mogą być nietrafione, co będzie oznaczało, że na przykład będzie chciał ten towar ten konsument zwrócić, co nie jest oczywiście wygodne dla sklepu.
Natomiast my też oferujemy naszym merchantom szereg narzędzi do tego, żeby te zwroty były możliwie wygodne i też wierzymy w to, że w ogóle możliwość darmowego, szybkiego zwrotu jest też elementem tą konwersję zwiększającą, więc jest to pewien efekt synergii tych rozwiązań. Natomiast też wciąż te zwroty to jednak jest mniejszość, tak? Więc jeżeli ktoś już tego zakupu dokona, nawet impulsywnego, to jest szansa, że jednak ten towar u siebie zostawi. To, o co się można martwić, tak? O co mogą martwić się merchanci, to jest kwestia tego, że przy zakupach impulsywnych bezpośrednio z karty towaru, bo nie powiedzieliśmy o tym, tak, bo przycisk kup teraz jest bezpośrednio na karcie towaru, może być tak, że wartość koszyków będzie spadać. Może być taki strach wśród merchantów, że konsumenci nie będą przychodzili do kolejnych produktów, nie będą powiększali wartości tego koszyka, on już on potencjalnie będzie spadał. Co ciekawe, nie zauważyliśmy tego w ogóle efektu w testach, które przeprowadzaliśmy. Te wielkości koszyków były bardzo podobne, bardzo zbliżone, liczba produktów w tych koszykach była bardzo zbliżona, ponieważ zadbaliśmy też o to, żeby opcja szybkich zakupów była dostępna z poziomu koszyka. Czyli nie tylko na karcie towaru można dokonać tego impulsywnego zakupu, ale też ten bardziej świadomy konsument, który dokonuje zakupu kilku produktów, przegląda je, dodaje do koszyka, być może potem modyfikuje ten koszyk, może z poziomu koszyka też dokonać szybkich zakupów za pomocą dwóch, trzech kliknięć. Mówiąc zupełnie szczerze, być może, być może się wystawię na późniejszą krytykę, ale wydaje się, że to rozwiązanie nie ma żadnych minusów, ma same plusy. I mam nadzieję, że, że kolejne, kolejne nasze badania i kolejna praca z merchantami nad tym rozwiązaniem, jego oczywiście ulepszanie, no bo nie zatrzymujemy się w tym miejscu, mamy kolejne pomysły, żeby je rozwijać, będą wpływały tylko na tą konwersję jeszcze bardziej pozytywnie.
Czy Express Checkout w dzisiejszych czasach to taki must have dla sklepu internetowego?
Myślę, że tak. Myślę, że w dobie rosnącej siły marketplace'ów, ja jestem na wielu grupach facebookowych, gdzie obserwuję komentarze merchantów, którzy korzystają z marketplace'ów i są bardzo niezadowoleni z tego, gdy zmieniają się warunki gry, najczęściej na ich niekorzyść. Czyli albo ten proces zakupowy, może nie proces zakupowy, ale listing ofert się zmienia na ich niekorzyść i muszą walczyć ceną najczęściej, niestety. Albo zmieniają się warunki finansowe, więc koszt sprzedaży na marketplace cały czas rośnie, on raczej nie spada, raczej rośnie. To jest zrozumiałe, marketplace chcą zarabiać, chcą, żeby ich coraz więcej usług było sprzedawanych, więc to, to jest naturalne. No ale jedyną ścieżką alternatywną jest po prostu własny sklep. I my staramy się w ten sposób, tym ruchem stworzyć experience zakupowy dla konsumentów taki, tak bardzo zbliżony do marketplace'ów, żeby merchanci mieli realną możliwość walki, mieli możliwość prowadzenia tego własnego sklepu na własnych zasadach, żeby mieli tą przeciwwagę, tą drugą nogę dla swojego biznesu. No bo uzależniając się tylko i wyłącznie od marketplace'u, jesteśmy tak naprawdę w bardzo niekomfortowej sytuacji, że jeżeli ten marketplace nagle zmieni znowu zasady gry na tak bardzo niekorzystnie dla, w taki sposób niekorzystny dla nas, że po prostu możemy nie mieć biznesu, w zasadzie z miesiąca na miesiąc. A mając ten sklep internetowy, budując własne zasięgi, budując własną bazę kupujących, lojalizacja, oczywiście tutaj wchodzi w grę automatyzacja marketingu i tak dalej, i tak dalej, te wszystkie kwestie, których pomagamy, którym pomagamy merchantom, no to budujemy kolejną odnogę tego biznesu No i firma, którą prowadzą, prowadzimy w tym momencie, staje się po prostu stabilniejsza, bezpieczniejsza, te wzrosty mogą być jeszcze większe. Tu myślę, że, że, że to jest coś, co każdy sprzedający w internecie powinien mieć.
Mhm.
Zarówno kanały tak jak Marketplace, ale też własny sklep internetowy.
Jeszcze na koniec chciałabym, żebyśmy odpowiedzieli sobie na nasze tytułowe pytanie, czyli skrócona ścieżka zakupowa. Nowy standard, który powinien mieć absolutnie każdy.
Tak.
I to chyba wystarczy.
I to chyba wystarczy.
<laughs>
Tak. Jakby ym, biorąc pod uwagę to, że udostępniamy to rozwiązanie naszym, naszym merchantom naprawdę bez żadnych dodatkowych kosztów, no bo naszą misją tak naprawdę w IdoSellu od zawsze było i cały czas jest i będzie zwiększanie konwersji naszych merchantów, po prostu, tak? Czyli zwiększanie transakcyjności. Nasz model biznesowy jest na tym oparty, nasz cennik jest na tym oparty, więc jest to bardzo uczciwe podejście do, do współpracy z merchantami, z naszymi klientami, gdzie oni rosną, gdzie oni rosną i my rośniemy razem z nimi, więc naturalnym jest to, że nasze działania muszą doprowadzić do tego, żeby ich biznes rósł. I tak jest właśnie z Express Checkoutem. Realizujemy tą filozofię w ten sposób, że, że dajemy im kolejne narzędzia do tego, żeby mogli więcej, lepiej, bezpieczniej sprzedawać i oferować rozwiązania, których nie ma konkurencja na rynku.
Dziękuję Ci bardzo, Wojtku, za rozmowę. Dziękuję bardzo Państwu za to, że wysłuchali nas Państwo. I do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia.
To jest podcast Śniadanie z e-commerce. Chcesz poznać świat e-handlu? A może w mądry i efektywny sposób rozwijać swój biznes? Posłuchaj specjalistów, którzy podadzą Ci najsmaczniejsze kąski. Ja nazywam się Sonia Mrzygłocka-Pyć i będę prowadzić nasze spotkania. Gotowi? Zaczynamy!